I dzisiaj kolejna część z kaktusa.
Ja tak.
I moja siostra też chce ze mną grać. Ale no dobra, możemy. W sumie jak ona chce grać, to niech w sumie gra ze mną, ale ja to miałam sama nagrać, ale dobra. 14 kaktus, dobra. I teraz musimy sobie wziąć to, co kaktus potrzebuje do włamywania, czyli bombę, drabinę. Tak. I śpiwór, bomba,
Nie ma, ja nie mam.
drabina i śpiwór, drabina, tak.
Ja mam.
Tak masz? Dobra, no to zabierz bombę. Nie stawiaj jej na razie.
Okej.
I się respawnujemy pod jakimś domem. Jak w ogóle tu są jakieś domy.
Maja to Maja.
My? Jest to jakiś dom. Maja, możesz się tepnąć. Dobra, możemy się tepnąć do domku. Tylko tu chyba jest tylko jeden dom się na razie wydaje. Sek. Proszę, ten. To jest ten chłop z tego. Dobra, ale jakoś damy radę. A ty, Maja, stój na czatach.
Okej.
Stawiaj tu propsów.
Okay.
Nie stawiaj tutaj propsów.
A, B.
O, i dzięki. I hop. Kurde, czemu ja tutaj nie mogę skoczyć? Kaktus jest jakiś taki... O, pyk. Kurde, stawia mi się śpiwór, to zaraz nas zbanuje gościu. No to może jeszcze przez drzwi damy radę.
Na rzecz U.
Ten, nie wiem, kto to postawił. I nie widzę też mojego śpiwora. Może przez garaż damy radę? Pyk. O. No i teraz chodź. Śpiwór mi się tu postawi. Dobra, trudno już. Na górę. Jezu, ile tego się tu włamał, czy on to postawiał? I teraz. Kurde, do góry chcę iść. O, no nareszcie.
Proszę, proszę.
Dobra. I teraz... Kaj tu jest w ogóle safe? O, tu jest safe. Dawaj go. Dawaj go do mnie. Safe. Mamy safe obrabowany. To teraz trzeba wyskoczyć przez okno. Bo muszę zobaczyć, czy mamy ustawione A skakanie mamy na to, to czemu ja nie mogę tu skoczyć? Dobra, no to się już tepniemy. I zobaczymy, czy jeszcze wezmę na barana Maja.
A.
O, ja sobie szukam jeszcze jakiegoś domu. Bo jak nie znajdziemy, to będzie lipnie. To wydawało, że to jest jakiś dom, ale nie ma. Nie gadaj, czy to jest jedyny dom na Brookhaven. Zobaczmy w ogóle, ile tu jest ludzi. A to ja się nie dziwię, że tu ludzie nie zrespawnowują. No to co? Trzeba obrabiać banki. I sklepy też. Bo kurde, to jest nas za mało. Dobra, czaję, sobota. Kiedy my to nagrywamy? Jest godzina 20:20. Tak, 20:20. I nawet jak jest sobota, to oni nie grają w żadne takie gierki. <clears throat> A w ogóle wesołych świąt wam życzę. Chociaż z tego jak jest 14. To tak wesołych świąt za niedługo, Wigilia. I wesołych świąt, tak. No, już nie wiem, który raz. I to jest chyba, tak, druga część kaktusa. To jest sens. Może się zaczniemy od tego, tych takich rzadkich tam banków, tylko musimy sobie usunąć drabinę. Aha, dobra, nieważne. Jakiś gość tam był. Maja, idziesz?
Aha, ja są. Lena, ja
Aha, ty jesteś na dole. Czekaj, chodź mi na barana, czy tam na ręce, nie wiem.
ja sobie.
O. Chodź. No, dawaj. No a teraz na które piętro? Może gdzieś na dół. O.
Idź.
I teraz potrzebujemy tylko jedną rzecz. Ten, Boże, siekierę, tak, żeby rozwalić to. Oczywiście to już nie jest nowy update, bo to już było dawno w sumie. Ale sobie rozwalimy bank. Kto nas nie doszedł? No, nas jest tylko trzech. Sobie rozwalimy bank. I tam jeszcze ludzie piszą na czacie, nie wiem co, bo trochę nie rozumiem angielskiego. No kurde, ile jeszcze tego mam? Poczekaj na chwilę, ciebie zostawię.
Okej.
Raz, dwa, nie bierz mnie na ręce, czy tam na barana?
Okej.
To muszę jakoś rozwalić, ale co? No dzień śmieci, dobra.
Przecież chyba mogę tak blisko. Bo ja przecież z kartą tu nie mogę wejść. Naprawdę nie mogę. To lipnie. Ja się na chwilę muszę powiększyć. Powiększamy, powiększamy. I może jak będę większy, to wtedy to rozwalę. Tak.
A tu?
I co ja... Dobra, teraz to... Nie!
A.
Chodź.
Już.
Mamy klucz. Klucz tu trzeba przyłożyć.
Nie.
Szybko tutaj chodź.
A.
Idziemy tu do banku. Chwilę sprawdzam, czy tu jest ktoś taki nowy. Ale i tak nie, raczej nie będzie. Ty bierzesz, czy ja biorę?
Ja.
No to bierz to. Aha, jeszcze muszę czekać na drugą bombę. A ja musimy czekać jeszcze na drugą bombę. Aha, no to chodź tam ten. No hop, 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 no. Bierzemy, hop. No bierz, bierz to.
Ja mam jak? A mam.
Masz, no. Poczekaj, pousuwaj tą na przykład kartę. I tą bombę też. Dobra, i daj sobie tutaj. I wyposażenie. To, czekaj, jak ktoś chce znajomych dać. O, ja też mogę dać akceptuj. No i chodź. I idziemy.
Ile?
Teraz tu karta wchodzi, tak wchodzi, chodź. Idziesz? I teraz tu trzeba pójść, ale...
A.
Idziesz?
Ja tu.
Tylko że tutaj nie trzeba jakoś ba... Nigdy nie wiedziałam, jak tu wejść mam.
No.
To
Właśnie.
jest zawsze dziwne, jak tu wejść. To jakby to i jeszcze jakąś kartę byśmy potrzebowali. Chyba mi się wydaje, że tą zieloną, ale w razie czego też jeszcze sobie wezmę sobie śpiwór. A na razie bombę usunę, tylko sobie na chwilę musimy wziąć śpiwór.
Bizon.
Śpiwór, tak. I teraz musimy zrobić, o, pyk.
A, ja.
Dobra, muszę jeszcze to dać. Poczekaj, bo ja to muszę dać
Okej.
tak jeszcze ciaśniejszą, boże, ciaśniejszą szybę. No inną, żeby to była taka.
Hej! Ej!
No, musisz wejść na śpiwór, no i skacz.
Ojej.
I chodź. I my tu też potrzebujemy śpiwora. Tak.
Jak ktoś wie, jak to się otwiera, to niech napisze w komentarzach.
Ja jakiś. P, P.
O, nie. Tak. Tak.
A.
Wcześniej no właśnie tak, hop. I teraz ty.
E.
No, hop.
Ja.
O.
O.
Bierzesz walizkę. <coughs> No, hop. No, walizkę musisz zabrać.
A pip.
Ty możesz tego wziąć? A to ja nie wiem, poczekaj, może ja to muszę wziąć. Mała dziura. D. O. Hop, hop. Ja to może spróbuję wziąć.
A.
Ja też ja nie mogę wziąć, czemu?
No. Temu.
Dobra, trudno.
Tuda.
Się już nie da wziąć, to się już nie da. Dobra, trudno już. Śpiwór mi coś zasłania. O. I pyk. No, możesz iść.
M. Ja moje.
No.
A.
O, ciężko chyba. O. No, wyskakuj, hop.
<laughs> Ja już.
O. I tu.
A.
<clears throat> I to ja teraz tutaj spróbuję przeskoczyć.
Okej.
O. Aha, no.
A tu nie. <laughs>
Kurde, op. Op. I hop. Kurde, teraz trzeba jakoś... Bombę tu trzeba chyba dać. Bo tych niektórych chyba trzeba dać bomby. Czy nie trzeba? O, trzeba, do niektórych trzeba dać bombę. Czyli do tamtych też trzeba spróbować z bombą.
A.
To chodźmy do tamtych spróbować z bombą, chodź.
Aha.
Tutaj spróbujmy.
Okej.
Tutaj nie damy rady chyba. Ale możemy w sumie śpiwór wziąć. Maja, weź bombę.
Okay. Okej.
O, pyk. Musimy tu postawić.
Pyk.
O. Uj. Dzięki za bombę.
O,
I musimy spróbować.
a.
Tak, to da rady. Możesz zabrać.
O, ja mam.
Dobra, bierz.
Rady. Dobra, pyk. O. Kurde.
Eja.
O.
Ej, to ja. Ja ledwo uczę.
Dobra, spróbuję to może dać tu. O. Też nie. <coughs> O, pyk. A ja nie mam rady, tak? Pyk. Próbuję, o. Dobra, tak na pewno dam radę, no wiedziałam. I możemy iść.
Lena, tuj.
Idziesz, a tu w ogóle co jest? Aha, taki schowek. Dobra, chodź. Idziesz? Tak. I na górę.
Okej, babki.
Wiki. I teraz...
O, Elena! I.
No, ale też nie trzeba iść. I teraz idziemy obrabować jakiś coś tak.
Lena, tuj.
I jak widzicie, zostaliśmy same we dwie.
Lena, tu Maja.
No.
Lena Maja.
Nie, ty.
Ja nie mam.
Ja na tobie wejdę, ale poczekaj, bo ja muszę... Ech, dobra.
Ja nie mam.
No chodź. Teraz tak pusto się wydaje.
No.
Nie mogę coś wziąć tych. No kurde, nie dać. Pusto, jak pusto, to tak cicho. Myślałam, że nagramy kolejną część kaktusa, jak się włamujemy do domu na Brookhaven. Ale widocznie nie, jak nie ma ludzi. Ciekawe, jak czy w ogóle ktoś dołączy. Ale myślę, że nie. Bo w sumie możemy się przejechać saniami. Ślizg świętego Mikołaja.
<laughs>
Tak. No, ja kieruję muszę, Maja, wiesz?
A Lena!
To się przebierzmy. To się przebierzmy może za normalnych człowieków.
Okej, ładne.
Się przebiorę na cuta. Mojego skinka, którego już mam zapisane. A ja na ciebie już poczekam.
Lena, ja się ci tutaj, okej.
Okej.
Lena.
Ale mówię, naprawdę ja mam, to mogę udowodnić.
Lena.
Same, same, sama. Ja i siostra Piki. No właśnie, jak ktoś chce na mnie dodać, no to tutaj u góry macie mój nick, a na dole macie mojej siostry, czyli Piki.
I można mnie śmiało dodawać. Jestem wolna. Tak. Już się przebierasz?
No dobra, ja sosy.
Tak, włosy, dobra. Motel. Może jeszcze nagramy Dress to Impress. Kto wie, to kawoka miało, ale być za 200, a na razie nie ma 200 subskrypcji. Ale no właśnie przypominam wam, że to kawoka jest za 200 subskrypcji. I łapek w górę. Więc zapraszam na subskrybować i lajkować. I nie rozumiem tylko jednej rzeczy, czemu my stoimy tak krzywo. Aha, bo ja nie mogę.
Lena, stój!
Przecież stoję! A ja się nic nie poradzę.
Lena!
O, ja sobie poczekam na ciebie u góry.
Ja już!
Skakuj do sań, skakuj do sań.
Ja dadu. Ha.
No hop.
Ja tutaj.
I możemy polecieć. No właśnie, ten kto chce, to niech nas dodaje, to ma darmową przejażdżkę saniami. Tylko jeszcze musicie napisać, że jesteście na serwerze. I że chcecie się przejechać na przykład takimi fajnymi saniami, zrobić salta. I takie różne, na przykład salto, no właśnie można zrobić takie.
Lena, ja moje tutaj.
Łyy. No. I jeszcze jedno salto i można też w tył salto. Tylko zrobić, ale ja nie wiem, czy się. No właśnie w tył. Przód i w tył da się salto. Ui, ui. Jingle bell, jingle bell. Za jakieś tak kilkanaście dni Wigilia. No nawet dużo zostało. Nie wiem, kiedy jeszcze wrzucimy film,
No dady.
bo ja nie wiem.
A temu.
Ale pewnie go zobaczycie jeszcze tak przed Wigilią. I może na Wigilię jeszcze jakiś film. I za milion łapek w górę może nagramy piosenkę, ale za milion. Pod jakimś odcinkiem musi być chociaż milion, albo w sumie uzbierane wszystkimi milion. Ale że 1000, 1000 i tak dalej.
U taki, u taki, u taki, u taki, u taki, u taki,
A nie, że u wszystkich musi być milion.
I nie, jeszcze nie kończymy filmu. Oczywiście, że nie. Może sobie pójdziemy na takie fajną górę tam. Może niektórzy nie wiedzieli, że tam jest góra, a niektórzy może wiedzieli, że tu jest uchpyk.
No,
A może się pościgamy koniami? Dobra, ja skaczę.
tak. Okej, ja tak.
Co? Poleciałaś?
Ja tak, kolena.
Czekam u góry, a ja od razu już sobie zrespawnię konia. O. I sobie go od razu ozdobimy. Tak.
Ja już mam.
O, pyk. Zdobimy. I ciekawe, czy w ogóle koń umie latać na tym. Jakiś taki ładny, o, czarny. Taki. Też nie chcę takiego sraczkowatego wziąć za bardzo. To nie będzie pasować w ogóle do niego. Jakbym wzięła... O, takie. Może jeszcze takie coś wziąć?
Ja już.
Nie wiem, ja poczekaj, bo ja sobie muszę zestroić skina. Skina konia. Nazwać go nie chcę. Siodło sobie, o, zrobimy takie. I możemy spróbować, czy konie na tym mogą lecieć. Gotowa?
Tak.
Do startu? Start!
Ja.
O kurde, jak ty zleciałaś na dół!
Ja tak. Będę.
Wygrałam! Aha, bo to teraz kto u góry? 3, 4, start.
Lena, idź!
O kurde, poszłam w złą stronę. Ui, ui, hop, hop, hop. Uff, kurde.
Ja.
Uff. Ty, bo ej, kurde.
Tak.
No to teraz usuńmy sobie swoje koniki. Usuńmy sobie konia.
Okej, ja jeden mam.
I polećmy sobie tymi... Okej? Ja poczekam na ciebie.
Ja dudy. Nie, no ja dudy jak.
Uy.
Idź.
O kurde, no i tylko wystarczy dotknąć i naprawdę. Dobra.
No ja już się bała.
Mogę wam to nawet pokazać. To poczekaj, Marla.
Okej.
Że po prostu... O, za trochę niżej, no widzicie.
A ja nie mam.
Właśnie nie możesz doczekać tych zasp.
To sobie przed... O. No i możemy jechać, chodź.
Ała, ja mam!
<laughs> Walił.
<laughs>
To ja jadę już prosto.
Hej.
No i zobaczymy, czy jeszcze gdzieś doszedł. Nie. Cisza, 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 cisza.
Cisza, cisza, cisza.
Tak, cisza, cisza. Gdzie ty jesteś? Lecisz za mną?
Nie.
To źle. Kokaj, możemy już przerwać odcinek. I helikopterem też możecie się oczywiście ze mną przejechać, tylko mnie musicie dodać do znajomych. Przelecieć, nie no. Takimi różnymi wipowymi autami. Nawet możemy razem nagrać odcinek i tak dalej. I może skończymy, o, tutaj na dach. Aha, nie skoczyłam, dobra.
A ja już.
Doskoczę? Nie, nie doskoczę. Dobra, chodźmy. No ty zejdź na dach, no to zejdź na dach. I co, teraz kończymy odcinek?
Nie.
No niestety musimy. Może jeszcze nagramy inny. I co, kończymy, tak?
Mm-mm.
No to w tym miejscu musimy kończyć. Żegnamy was, widzowie, i miłych świąt. Pa, pa!